Cześć, witam Was w piękne niedzielne popołudnie z Gdyni. Odbywa się tutaj amatorski Puchar Polski Północnej w M M A. Zdałem Wam dzisiaj z niego relację. Zobaczycie walki, które odbywają się w dwóch formułach. Formuła ograniczona na macie, bez uderzeń w parterze na głowę. Formuła full contact w klatce. Wszystkie uderzenia dostępne. Pokażemy Wam walki, usłyszycie komentarz do tych walk. Pokażemy kilka wywiadów z zawodnikami, z trenerami, z organizatorami. Zapowiada się naprawdę ciekawy dzień. Sebastian Przybysz, zwycięzca wczorajszego turnieju grapplerskiego i zwycięzca dzisiejszego turnieju M M A. Cześć.
Cześć, cześć.
E, powiedz, jak wczorajszy dzień przebiegł? Ile walk miałeś, jak oceniasz poziom?
Miałem trzy walki. Trzy walki wygrałem przez duszenia, trójkąt z bocznej, gilotyna z dosiadu i mataleo. Myślę, że poziom zawodów był taki, przynajmniej w mojej kategorii nie, nie był zbyt wysoki, ale w niektórych kategoriach wyższych było sporo kozaków.
Czyli co jest twoim stylem bazowym? Bo dzisiaj startowałeś w M M A i bardzo mnie ciekawi, jak rozwiązywałeś dzisiejsze walki.
No ja jestem stójkowiczem. No, ta przygoda z grapplingiem to była taka, no to, to jest przygoda, no po prostu przygoda.
No to...
Krótko trenuję grappling.
Jest ze mną Bartek Chyrek z klubu Mad Dogs Gdynia, główny organizator tych zawodów. Powiedz, jak oceniasz całe zawody, frekwencję i poziom?
Frekwencja na pewno nas zaskoczyła. W ciągu dwóch dni walk około dwustu pięćdziesięciu zawodników, więc jest to naprawdę bardzo dużo. Wczoraj troszkę mniej w K jeden i w brazylijskim startowało niecała, niecała stuwa. Dzisiaj prawie stu osiemdziesięciu zawodników startuje. Na razie przebieg jest bardzo sprawny, wydaje nam się, że dobrze wszystko zorganizowaliśmy. Są trzy maty, jest oktagon, no i jakoś to płynie powolutku i spokojnie.
Tak, jestem, sam jestem zaskoczony organizacją, bo byłem na wielu zawodach w kickboxingu i w K jeden, no i to nie było tak fajnie zrobione jak tutaj. Naprawdę te walki są płynne, zawodnicy muszą czekać godzinami rozgrzani, żeby walczyć, wszystkie, wszyscy wiedzą, kiedy wchodzą, jest to bardzo fajnie zrobione. E, powiedz, jak poziom walk, bo oglądasz na pewno walki, widzisz, widzisz te walki, jak, jak wyglądają, e, czy ten poziom rośnie w Polsce?
Ja dzisiaj głównie się skupiam na walkach w, w oktagonie, bo tam zapowiadam walki i naprawdę chłopaki robią dobrą robotę, walki są naprawdę bardzo dynamiczne.
Nie ma tam jakichś chaotycznych technik, naprawdę bardzo, bardzo wysoki poziom. Niektóre walki można porównywać lepsze od walk zawodowych, które widzimy na tych naszych e, zawodowych galach.
Tak jest, właśnie widzę, bo walki są pięciominutowe, jest jedna runda, tak? Czyli zawodnicy nie kalkulują, jadą na pełnym gazie e, całą rundę. E, powiedz, jak finały będą wyglądały? Czy finały też będzie jedna runda, czy, czy, czy inaczej?
Finały, każdy finał jest to walka dwurundowa z minutową przerwą, więc na pewno będzie ciężko to dla zawodników, bo niektórzy będą wymęczeni, niektórzy mają po pięć walk, żeby dostać się do finału, więc no muszą rozłożyć siły, żeby dać radę, no ale będą na pewno, na pewno widowiskowe, bo ostatnia walka to każdy daje się wszystko i ostro walczy.
E, powiedz mi jeszcze, czy trudno było zorganizować te zawody? Czy jakieś przeciwności losu stały na drodze? Czy, czy wszystko sprawnie poszło?
Przeciwności są na każdym kroku, nawet takie zwykłe zawieszenie plakatu w jakimkolwiek sklepie wiąże się z kilkunastominutową, z kilkunastominutowym proszeniem właściciela o zawieszenie plakatu, tak? Więc no, ale planujemy to dosyć wcześnie, zawsze e, rozkładamy to sobie w czasie, dużo wcześniej, no i jakoś nam się udaje, jak widać na razie z dobrym skutkiem.
Wiemy, że takie zawody na pewno są potrzebne, bo promują M M A w Polsce. E, powiedz, jak myślisz, czy takie zawody, tutaj jest dużo kibiców, czy Polacy odchodzą od tej myśli, że M M A to jest zwykłe mordobicie, czy bardziej już widzą to jako sport?
No wydaje mi się, że na pewno ten, ten mit o mordobiciu już chyba dawno poszedł w zapomnieniu. Każdy, kto tu przychodzi, nawet widząc klatkę, może zobaczyć, że ci chłopaki naprawdę uprawiają piękny sport, że muszą być bardzo dobrze przygotowani, e, są odpowiednie przepisy, które to regulują i no wydaje mi się, że, że naprawdę no sport, sport i jeszcze raz sport, tak? I no naprawdę widać tutaj na, ty, na tych zawodach.
No już też cieszymy się, że minął już mit tego teledysku Klatka, który kiedyś leciał, tak, że tylko, nie wiem, chuligani się biją w klatce, że to jest normalny sport.
Tak jest, no to była... Tak jest.
No i miejmy nadzieję, że niedługo zobaczymy go na olimpiadzie, bo chyba są takie plany, prawda?
Słyszałem coś o planach, że grappling no, początkowo ma wejść, może M M A, może kiedyś był pankration, tak? Może to wróci, zobaczymy.
Może wrócić. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dzięki wielkie.
Powodzenia.
Pozdrawiam.
Jest z nami Tomasz Stoiński, e, uczestnik dzisiejszego amatorskiego Pucharu Polski Północnej w M M A. Cześć.
Siema, siema.
Powiedz, ile walk dzisiaj stoczyłeś?
E, trzy.
Wszystkie do przodu?
No niestety ogólnie w finale się nie udało.
A jak ta walka wyglądała finałowa?
No zostałem poddany przez duszenie.
Jeszcze nie, no zdarza się, wiadomo. Tutaj trzy walki, zmęczenie może dać o sobie znać. E, jak oceniasz ogólnie poziom tych zawodów?
To znaczy poziom jest naprawdę, jest naprawdę przyzwoity, idzie się zmęczyć, chłopaki naprawdę reprezentują klasę. M M A się rozwija u nas w kraju, więc, więc naprawdę no poziom jest, poziom jest odpowiedni, uważam.
Czy uważasz, że potrzebne są takie zawody lokalne, organizowane?
No jak najbardziej ogólnie, każdy łapie swoje doświadczenie, co pozwala się później rozwijać.
Przede wszystkim myślę, że nie trzeba jechać, nie wiem, do centrum Polski daleko, a stres jest taki sam na każdych zawodach i doświadczenie się łapie takie samo, prawda?
Dokładnie. Tak jest, pokażmy za oceanem, że mamy to samo tu w kraju.
Dziękuję bardzo za wywiad. Do zobaczenia. Kręć, kręć, bo jest kategoria wagowa siedemdziesiąt trzy kilogramy. Jak widzicie Państwo, naprawdę mocna wymiana, mocna wymiana stójkowa, boksują. Zobaczymy tylko, jak długo to wytrzymają. Są dwie rundy po pięć minut, żeby nie zabrakło energii, żeby nie zabrakło sił tutaj, ale kombinacje bokserskie naprawdę na wysokim poziomie. Zawodnik w czerwonym kasku zaczął kopać. Widzę, że tutaj chce wyłączyć nogi przeciwnika. I cały czas wewnętrzny low kick. I da, jeszcze jeden. Przeciwnik odpowiada lewym, prawym. Tutaj low kick zewnętrzny. Już widać, że, że noga boli zawodnika w niebieskim kasku. Tak jest, kolejny low kick, kolejny low kick. Tutaj widać ewidentnie, że czai się na tą lewą nogę przeciwnika, żeby ją wyłączyć. No w drugiej rundzie już może mieć problemy z chodzeniem. I high kick. Prawy prosty, wspaniały prawy prosty bezpośredni. Tutaj uratował kask, mi się wydaje. I dalej kombinacja, tak jest. No idą na wyniszczenie tutaj, ale już widać, że zawodnik niebieski e, oddycha szeroko otwartymi ustami, czyli już to problemy z kondycją mogą być. Tak jest, tutaj już zdecydowanie wigor opadł, zawodnik w czerwonym kasku prze do przodu. Ale nie, odpowiedź, odpowiedź lewym, prawym. No, bardzo ciekawa walka, tutaj nie ma w ogóle, no bo dwoje w ogóle nie myślą o parterze, widzę, że cała, cały czas chyba stójkowo będzie się to rozwiązywać. Chwilę, chwilę tutaj czutki znowu wyczuwają się i pierwsze obalenie idzie po obalenie. Podcięcie takie, zawodnik w czerwonym kasku notuje pierwsze obalenie na swoim koncie. E, wszedł do gardy, ale co tu się stało? Chyba przy, chyba przy obaleniu jakaś kontuzja. Ja myślę, że kolano, kolano w krocze niestety. Zaraz zobaczymy, czy da radę kontynuować tą walkę, ale chyba, ale chyba nie będzie problemu. Suspensor uratował go. Tak, sędzia zdejmuje kaski, żeby było łatwiej w parterze walczyć. I zobaczymy, jak tutaj rozwiążą. Kilka ciosów w korpus, ale tutaj przeciwnik skręca się, żeby wyjść z tego dosiadu, żeby uciec z tej gardy. Cały czas się kręci, żeby tylko wstać. No bardzo dobrze, musi tu się skręcać, żeby uciec z niewygodnej dla siebie pozycji i wrócić do stójki, bo widać, że najlepiej czuje się w stójce.
E, powiedz Paweł, ilu zawodników wystawiłeś tutaj do walki?
Na dzisiejszych zawodach.
Na dzisiejszych zawodach, tak jest.
Na dzisiejszych zawodach przywieźliśmy taką ekipę czternastu osób. Są to juniorzy, są to seniorzy w ograniczonej formule i full kontakcie. To nasz, można powiedzieć, drugi dzień zawodów, bo wczoraj już start i takie szlaki przetarły nasze najmłodsze, najmłodsi uczestnicy, dzieci powalczyły fajnie i jeden chłopak wygrał w formule K jeden całe zawody, Marcin Jabłoński. Także drugi dzień, czternaście osób, także zobaczymy, jak będzie.
Jak oceniasz zawody pod kwestią organizacji? E, no i ogólnie, jak oceniasz te zawody? Już byłeś na wielu na pewno pucharach i różnych zawodach i w kraju, za granicą, więc jak to można porównać?
Ja uważam, że zawody są zorganizowane na bardzo wysokim poziomie, co mnie cieszy, że jest taka sprawna organizacja, że nie ma przestojów w walkach, tylko walki są toczone na trzech matach yy, i te walki idą bardzo płynnie. Także tutaj duży yy, ukłon i podziękowania dla klubu Mad Dogs Gdynia, bo oni są takim, można powiedzieć, głównym organizatorem. Yy, zawody te organizują pod patronatem Polskiego Zrzeszenia Amatorskiego M M A. Jakby współpracujemy razem, organizujemy te zawody na terenie całego kraju amatorskie. Dzisiaj Puchar Polski Północnej, także fajna, sprawna impreza. Wczoraj nagrodzony, nagrodzeni zawodnicy, fajne nagrody, także uważam, że organizatorzy przygotowali się bardzo wysoko, bardzo wysoko podnieśli poprzeczkę. Myślę, że jest to sygnał dla kolejnych osób, żeby na takim poziomie robić imprezy.
Tak jest, widać, że naprawdę amatorskie M M A w Polsce idzie do góry. No myślę, że to jest przez promowanie M M A zawodowego w telewizji, że dużo, dużo gal zaczyna być puszczanych w telewizji i dzięki temu młodzi ludzie, młode, młodzi chłopacy i no również dziewczyny biorą tą torbę, idą, idą na trening, a nie zajmują się, nie wiem, jakimiś głupotami.
No myślę, że na pewno, że jakby tutaj telewizja wykonała dość duży krok w popularyzacji tego sportu, jakby przesył do takich zwykłych osób, rodziców tego sportu. Na pewno przyczynia się do tego, że te młode osoby mają też taką zgodę, zielone światło na trenowanie. Patrząc po frekwencjach na galach amatorskich czy na galach zawodowych, ale na galach amatorskich, patrząc po frekwencjach uczestników, gdzie startuje po sto pięćdziesiąt dwieście osób, uważam, że ten sport bardzo mocno poszedł do przodu, co mnie bardzo cieszy. E, coraz młodsze osoby uprawiają ten sport i to, o czym powiedziałeś, że nie robią głupot, co jest fajne, że idą z tą torbą na trening, mądrze spędzają ten czas i po prostu nie szukają tam przygód gdzie indziej, a jeżeli nawet nie będą startować kiedyś zawodowo, to na pewno to wzmocni ich charakter i przyda im się w życiu codziennym taki sport.
Nauczy, nauczy systematyczności jakiejś przede wszystkim, prawda?
Dokładnie, systematyczności, jakiejś tam twardości, e, upartości, konsekwencji w dążeniu do celu, także to są takie podstawowe cechy i argumenty, które przemawiają za trenowaniem nawet rekreacyjnym i amatorskim, co potem na pewno pomaga w codziennym życiu i kształtuje tą młodą osobowość. Jest to po prostu bez wątpienia bardzo ważne.
Tak jest. Teraz zapytam o to, co na pewno wszystkich interesuje. Jak przygotowanie Mameda i Słomka do walki?
Już końcówka, prawda?
No tak, zostały nam praktycznie ostatnie cztery tygodnie, także jesteśmy jeszcze w dość mocnym sparingu, ale to już jest jakby szlifierka tych umiejętności, szlifierka całych przygotowań, yy, game plan, czyli taktyka, ustalanie jeszcze szczegółów. No i ósmego czerwca zobaczymy dwie walki, Mamed Chalidow kontra Melvin Manhoef i Aslambek Saidow. Na razie przeciwnika nie mówię, bo oficjalnie będzie podany do wiadomości, ale też bardzo dobre nazwisko ze świata, także my już jesteśmy w mocnym treningu, my już kończymy, my już czekamy, także zobaczymy.
Mhm. Dziękuję bardzo za wywiad, powodzenia życzę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Jest z nami sędzia z oktagonu, Łukasz Ziółkowski. Powiedz, ile walk dzisiaj sędziowałeś? Czy zliczysz to w ogóle?
No nie jestem w stanie zliczyć, jest yy, dobra impreza, dużo zawodników przyjechało, jest mnóstwo walk. Większość się szybko kończy, bo, bo jest wysoki poziom, także no sporo, nie? Nie, nie jestem w stanie zliczyć.
Właśnie miałem cię o poziom tych zawodów spytać, ale powiedz, czy dużo pracy miałeś w oktagonie, czy dużo było e, jakichś nieczystych zagrań, e, dużo było podnoszenia do stójki i tego typu rzeczy.
No ładnie chłopaki walczą czysto, sta, staram się na samym początku im powiedzieć, bo większość walk miałem, sędziowałem ograniczonej formuły, że no niech słuchają ko- komend i głośno krzyczę, ta, ta, także dobrze.
Ty odebrałeś nagrodę za najlepszego zawodnika turnieju. Powiedz, co dostałeś?
No yy, tutaj jak widać torba wy, wypchana odżywkami, nie?
Torba na trening? Tak jest.
Po sam y, brzeg. Sad,
Przedtreningówka.
kilka próbek, tutaj whey protein od Treka, carbo, widzę, trochę reklam, gazetki, tak.
Czyli gazetki. No jeżeli chodzi o suplementy, to widzę podstawowe, te, które przy treningu fightera są potrzebne, tak?
Podstawa, dokładnie. Jest tu w środku jeszcze ki kilka próbek, ale ciężko mi się połapać.
Mm.
No, ale tak, obejrzę na spokojnie.
Obejrzysz sobie na spokojnie.
Bardzo zadowolony z nagród.
Ja widzę, tak jak widziałem chłopaki, co odbierali to, co ty dostałeś. E, chyba nagrody całkiem zacne, jak na takie tej rangi zawody, prawda?
E, bardzo zacne. Mogę powiedzieć, że e, jak zdobyłem Puchar Polski, to dostałem dyplom, medal i, i spodenki.
No ile ja razy jeździłem do Krakowa na przykład za koszulkę.
No. No, dokładnie.
No to trudno to zrobić, dla pasji to robimy, prawda?
Tak, dokładnie, dokładnie. Nie ma non profit.
Ale jest coraz lepiej.
Tak, dzięki bardzo.
Dziękuję.
Tak, do środka noga, już wybieraj od spodu. I kładź go na ziemi.
Jest z nami zwycięzca kategorii junior do siedemdziesięciu trzech kilogramów. Przedstaw się.
Nazywam się Kamil Majewski, mam siedemnaście lat, z Lęborka.
Jak nazywa się twój klub?
Elite Fighter Lębork jest to jeden z najlepszych klubów w Polsce. Prowadzi go najlepszy trener na świecie, Bartosz Kowalczuk. Jest dobrze, są, są fajni koledzy, trenujemy razem, jest dobrze.
Bardzo dobra reklama. Powiedz, jak w takim wieku zaczyna się trenować M M A? Co cię skłoniło w ogóle do rozpoczęcia takich treningów?
No, brat trenował, był mistrzem Polski w kickboxingu. Trenuję karate od piątej klasy podstawowej. Potem zacząłem sam show rok i obecnie trenuję z pięć lat M M A właśnie.
E, ile walk amatorskich M M A masz już za sobą, prócz tego turnieju tutaj?
O, gdzieś tak około siedmiu.
Dobrze, tutaj powiedz mi, jak oceniasz ten turniej, jak oceniasz e, zawodników, ile miałeś walk?
Walk miałem bodajże cztery albo pięć, raczej cztery, cztery chyba cztery.
Yy, no, były dobrzy rywale byli. Najtrudniejsze były te półfinał i finał jednak.
Jak się kończyły walki, powiedz?
Yy, na punkty.
Wszystkie walki na punkty, tak?
Tak, ale były widowiskowe. Krew się lała.
E, tylko M M A, tak? Rozumiem. Wczoraj nie walczyłeś w grapplingu.
Nie, M M A.
Dzięki bardzo, powodzenia. Dziękuję. Regeneracja teraz. Jest z nami zwycięzca kategorii siedemdziesiąt trzy. Przedstaw się.
Aleksander Fischer?
Ile walk miałeś?
Eee, dwie.
Jak oceniasz swoich przeciwników tutaj? Czy było ciężko? Jak to wyglądało?
O Jezu, oceniać swoich przeciwników. Obydwoje przeciwnicy to byli, byli moimi kolegami z klubu Okniński Team, tylko że pierwszy był z Gdyni. Z nim wygrałem przez duszenie za pleców, ale zebrałem trochę ciosów mocnych. No a drugi przy-, przeciwnik był trudniejszy, chłopak z Grudziądza. No i stało się tak, że wygrałem, obaliłem go i pękło mu coś w kolanie, no i wygrałem przez jego kontuzję.
Śladów tutaj nie widzę, żebyś ciężki bój w stójce stoczył tak naprawdę, więc chyba garda była szczelna. E, no tutaj w ringu czy w oktagonie nie ma różnicy, czy jest kolega z klubu, czy nie, trzeba dać się wszystko i myślę, że tutaj u ciebie tak było w twoim przypadku.
No tak, tak, śladów też nie widać, o, bardziej wywodzę się z parteru niż stójki. To były moje pierwsze zawody w ogóle w M M A, w formule M M A. Wczoraj udało mi się tu wygrać też złoto w grapplingu i w tym się bardziej czuję niż, niż
Powiedz, jakie plany na przyszłość?
Jakie plany? No nie wiem, chyba bardziej pójdę w grappling. Jestem też trenerem w swoim, y, mieście, w Świeciu, mamy mały klub. Tu jeden chłopak dzisiaj zdobył w M M A brąz, z czego się bardzo cieszę. To najbardziej cieszy, jeżeli tam twój podopieczny coś wygrywa, nie tak bardzo nawet jak ty coś wygrasz. Wczoraj też chłopak zdobył złoto w grapplingu, także moja praca nie idzie na marne i to najbardziej cieszy.
Tak jest. No i serce rośnie na pewno, jak podopieczni zdobywają medale. Dziękuję bardzo no i powodzenia w dalszej pracy. Ten dzień dobiega końca, w tle jest w tle toczy się ostatnia walka tych zawodów. Byliśmy świadkami wielu walk, wielu spektakularnych nokautów. Poziom bardzo zróżnicowany od pierwszych walk po ludzi, którzy mają styczność z M M A od wielu lat i dużo walczą, więc naprawdę bardzo miło było to oglądać. Dziękujemy wam za uwagę, śledźcie nasze dalsze losy na kanale Zapytaj Trenera i u mnie na Facebooku. Czekajcie na fajny filmik motywacyjny, który niedługo pojawi się w internecie. Będzie to film motywacyjny z M M A z dobrą muzyką. Naprawdę fajna zajawka. Na pewno wielu ludzi przekona do dalszych i mocniejszych treningów. Dziękujemy. Czekajcie na dalsze materiały.